Oblane twarze, jestem Heros, a przed nami trzeci już, jeżeli się nie mylę, odcinek z gry Portal. Dzisiaj w planach mam przejść to. I mam nadzieję, że przejdę już ten 18 poziom i 19 i nie wiem jeszcze który, i mam nadzieję, że przejdę grę. Okej. Tam jest spadywnia w dół. Czy spadywnia w dół robi mi kuku? Znaczy to już w poprzednim odcinku sprawdzałem, ale... Bum. Czy nie robi mi to krzywdy? W poprzednim odcinku coś sprawdziliśmy przynajmniej, co trzeba zrobić. Ała, ale tu przycięło. Tu pomarańczowy, tam niebieski. Teraz traf, człowieku. I herosie. Niebieski! Wow, pomarańczowy. Niebieski. Pomarańczowy.
Well done. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
Haha.
For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
Muszę coś sprawdzić. To jest silniejsze ode mnie, ja muszę coś sprawdzić. Hop. A, tam nie doleci już. No to Lipton. Chciałem sprawdzić, czy tam jak wskoczę, to jak daleko, jak mocno to mnie wybije. Ale wolę nie ryzykować w takim razie. Bo zaraz mnie to jeszcze nie dolecę. Ej, to ruszyło, zanim się zdążyło za mną zamknąć. Tak w ogóle, która jest godzina? Okej, już wiem. I czy ja wyciszyłem telefon? Wyciszyłem chyba. W razie czego jest podpięty do słuchawek, które leżą gdzieś tam dalej. Gdzieś tam dalej, tuż obok mojej myszki. Mogłem to przemyśleć, co ja stawiam teraz na biurku. Na przykład ten szklany perfum mogłem przesunąć dalej. A nie tak, że mogę go trącić w każdej chwili.
Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Aha. Obie ręce coś trzeba mi zrobić. To co? Mamy ciasto! Nie powiem, co mi przypomina ta wisienka. Ale ci, co powinni wiedzieć, to wiedzą. Okej. No to jest... Nie, to nie jest... Nie, to jest proste, dobra. Ciekawe, że mam zrobić tak. I tak.
Ha, dobra, poszło. Ej, gdzie mi uciekasz? Gdzie mi uciekasz? Gdzie mi uciekasz? Chodź tu! Oj, nie tak miało być. <laughs> Ups. Chyba coś zepsułem. To już jest zrobione, dobra. Tu platforma mi ucieka. Ale wróci, prawda? Mam nadzieję, że tak. Czemu ja to wcześniej nie wpadłem? Okej. Chodź tu! O, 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 o. Aj, aj, aj. Aj, karamba. Na to nie byłem gotowy. Ale znalazłem sposób, jak przyspieszyć wczytywanie. Haha. Oj. A jak mogę stać w portalu? Nie mogę. Dobra. Ale wiem, co robić, wiem, co robić. To jest tak oczywiste, co zrobić, że aż dziwne, że na to sam nie wpadłem przed sekundą. Tuż obok tego wrzucić portal i tuż tu wrzucić. Oj! Za daleko. Chodź. Dobra, nie, mam jeszcze jeden pomysł. Mam nadzieję, że tym razem wypali. Co prawda to głupi pomysł. Ha, dobra. To było genialne. Pewnie coś zrąbałem, bo zaraz się okaże, że tutaj gdzieś potrzebna jest kulka. Prawda? Nie. Jak najbliżej tego. Ła! A, to było sprytne.
Congratulations, the test is now over. All Aperture technologies remain safely operational up to 4,000 degrees Kelvin.
What?
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence. Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity. Goodbye.
Aż mnie ciekawi, co zrobi, co się stanie, jeżeli Zostanę w tym ogniu. To mnie mega interesuje. Czy to serio ma być tak koniec? Znaczy, to nie ma być tak koniec na pewno. A ja chcę zostać usmażonym. Jak kurczak, którego dzisiaj jadłem. Dobra, dzisiaj nie było niestety kurczaka. Co ja w sumie dzisiaj jadłem, bo nie pamiętam nawet. A, barszcza. I pierogi. Pierogi, jak to brzmi? I tak po wiejsku trochę. Dobra, mogę zostać upieczony, mogę zostać, mogę zostać, mogę zostać, mogę zostać. Kurde, te płomienie nic mnie nie robią. Dobra. Gdzie mnie wywaliło? A, tu, dobra. Już się bałem, że tam, żebym musiał od nowa test zrobić. No i chwila, czy tutaj nie da się... Nie, tutaj. Tu! Ha! I co wy na to?
What are you doing? Stop it. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you. We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides. A party associate will arrive shortly to collect you for your party.
Sama se idź na imprezę.
Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Okej, i co teraz? Tu nic nie zrobię. Czy ja mam zrobić test pędu? Możliwe. Spróbuję się wbić tam, o. Ha! Jestem genialny. Dobra, to co? Tu mamy... Co tu mamy? Mamy zbiornik. Mamy schody. Nie lubię schodów. Okej. Nie wiedziałem sobie, że tak się da. A tu? A to mnie od razu wywaliło z niebieskiego. Ej. Czy ja... Oj! Nie dam rady wskoczyć? Dam. Coś tu mamy ciekawego? Nie. Idziemy dalej. <gasps> Wieżyczki! O, o. Klucz. Wyrywamy ząbki! Nie, nie da się. Dobra. Chodźmy. Tu nie. Proszę was. To jest za proste.
Where are you? I know you're there. I can feel you here.
Wyczuwam twoją obecność. Niebieski. A tu pomarańczowy. I co? No i nico. A po drugiej stronie jest coś? Jaki mam? Niebieski przerzucić, okej. Z tej strony jest coś? Jest Picasso. Ale najpierw... <laughs> Mówiłem, że sprawdzę każdą jedną śmierć. Chyba nikogo to nie dziwi. A teraz serio. Zróbmy coś mądrego. Tu jest niebieski. To powiem, że tam mam walnąć pomarańczowy. Padywnąć tu. Tych drzwi nie otworzę. Tu są schody z kwasem. Tak nie wiem, czy chcę wejść w kwas. Tu nic nie ma. Tylko, że mam gdzieś tu być. Aha. Muszę jakoś wypaść na te schody. O. Geronimo! Wow! To był straszny ryzyk fizyk, ale grunt, że się udało, tak? Coś tu? Tam jest ucieczka. A ja zobaczę najpierw, co tam jest. Bo to oznacza, że tam mam iść. A ja nie chcę iść tam, gdzie mam iść. Ja chcę iść tu, gdzie nie mam iść. What is Black Mesa? O Jezu, Black Mesa! Krzesełko. Nie mogę nim wybić dziury. Szkoda. Tu mają gotowe złożone pecety. Bierę. Biorę sobie do domu. I już się zepsuł. Przepraszam. Okej, macie pecety, wszystko fajnie. Macie jednostki centralne. Macie klawiatury. Macie nawet myszki. Gdzie są do jasnej, ciasnej monitory? Przepraszam, nie używa się ich? Coś jest... O, tu jest monitor. No, suń się. Co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Matma. Nie kumam. Tutaj jest test, który ja miałem przejść. Który to jest test? Ja to czekaj, który to... To jest ten test, co mi Glados mówiła, że nie mogę go przejść. Co tutaj się spadała kostka, to się wchodziło na tę platformę i się przez to okienko rzucało portal i przechodziło z kostką. I stawiało na guzika, ja to pamiętam. Coś tu? Aha. To jest to, co mogłem... Co nie mogłem drzwi otworzyć. Dobra. Szanuję. Chodź, PC. Idziesz ze mną wcale prawie, że mnie spadł.
Chodź, przejdziemy się do wyjścia. Ale wyjście jest na górze. A tam jest wyjście. Chyba oznacza tylko jedno. To jest pomarańczowy. Pomarańczowy miał być. No tam postawmy niebieski. Chodź, PC. Idziemy dalej. To ty już jesteś dawno zniszczony pewnie.
You haven't escaped, you know.
Chodzę!
You're not even going the right way. Hello? Is anyone there?
A co? Ciasto jest po drugiej stronie? The cake is a lie. Widzisz go? Czyli mnie kłamczysz, bo ciasto jest lie'em, w sensie kłamstwem. Czy ja mam tam wejść? Nie widzę innej drogi. A może jak przejdę tędy? Tam jest światło! W stronę światła! Nie? No dobra. Skoro muszę... Chodź, PC. Pójdziesz ze mną. Wow! Ej, ja chciałem tam! Kostka! Kostka! Ej, peceta mi ukradło! Gdzie ja spadłem? Nie wiem, lecę dalej. To...
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake. It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back.
Przepraszam, bo nie jestem pewien do końca, co ja mam zrobić. Winda? Winda chyba nie przyjdzie. Chodźmy tędy.
Somebody cut the cake. I told them to wait for you, but they cut it anyway. There is still some left, though, if you hurry back.
Nie ma kawałka ciasta. I co teraz mam zrobić? A, bum. Ciekawe, co się stanie, jeżeli zrobię tak. Postawię... A, myślałem, że mnie przetnie na pół czy coś. Głupia gra. Nie rozumiem mojej potrzeby zostania zgniecionym. A to mnie zgniecie? A to mnie zgniecie? Nie. Matko, co za gra. O, to mnie zgniecie, to mnie na pewno zgniecie, to mnie zgniecie. Mogę? Teraz ja, teraz ja, teraz ja. <laughs> Haha. Boże, jaki ze mnie samobójca.
Dobra, ruszajmy. Łyczek wody. I lecimy do przodu. No ale suńcie się. Sunąć. Sunąć tłoki! Dobra. Gdzie mam iść? Tutaj nie mogę postawić. A bo ja mogłem kucać. No tak. Ale to mi nie daje możliwości wejścia tam na górę. Chyba że... O! Ha! Jestem bystry. Nie! Nie! Prawie żem spadywnął. Haha. Wygrałem. I co teraz? To jest kratka. Czy przez kratkę mogę przejść? Przez kratkę mogę zrobić tylko portal. Próbuję wrócić tam, gdzie powinienem. Tak mi się, znaczy tam mi się wydaje, że tak powinienem. Pomarańczowym. O. A. No. Szer. Oj. Nie taki był plan. Albo prawie nie był taki. Ha. Co to za wczytywanie? Nie podoba mi się to. Halo? A mi się wydaje, że właśnie bardzo dobrą. GLaDOS, ty mi nie mów, gdzie ja chcę iść. Halo? Dupa mi się zawiesiła. Aha, ten nie wejdę. Tutaj też portala nie tu postawię portala. To tu sobie go walnę. I co? Muszę pamiętać, że jak coś, to stać pomarańczowy. Ojdź. A gdzie to w ogóle, jak to wysoko? Aha, czy to nie wali w sufit? Ja tam mam iść. A dobra. Już myślałem, że mnie zabiło, zgniotło czy coś. I co? Dół? Jak coś, tu jest niebieski, dobra. Będę pamiętać. Tam jest niebieski.
Was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, and then I was all, we pretended we were going to murder you. That was great.
Aha. Nie, GLaDOS, to nie było zabawne.
Is anyone there?
Znaczy, dla mnie to było zabawne, nie dla głównej bohaterki. Źle wymierzyłem. <laughs> Dobra, to nie było planowane.
Can we have some fun, though? Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, and then I was all, we pretended we were going to murder you.
Niebieski, pomarańczowy.
That was great.
Wow.
Is anyone there?
Dobra. Ha, mam to. I co teraz? Chyba tam mam skoczyć. Test pędu? Zobaczmy. Oj, tak, to był test pędu. Wow, myślałem, że nie trafię. Co to jest?
You really shouldn't be here. This isn't safe for you. It's not too late for you to turn back. I'm not angry.
What?
Just go back to the testing area.
Ja tego nie ogarniam. Tam pomarańczowy chyba. I co, tu pod nogami niebieski? I co? Co dalej? Ja tam? Nie, nie tam. Gdzie ja chcę dojść? Halo? Gdzie ja chcę w ogóle przejść tędy? Tam da się coś strzelić? Nie. O. Tu nic. Te mam tylko do połowy. Tak pomyślmy, na chłopski rozum to biorąc. Chyba że to jest tak, że tam stawię pomarańczowy. Stąd spróbuję spaść na ten niebieski jednak. Oho!
Ja tam widzę plan na życie. Haha. Udało mi się. Jestem mądry. Mądry inaczej, ale jednak. Tu w dół? Panie, ale tu jest jeszcze coś... Aha, tu nic. Tu nic. Myszka, nie skrob mi się dziwnie po biurku. Dobra. To w dół. Tak, nie jestem przekonany co do tych przejść. Glados,
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it. Someday we'll remember this and laugh, and laugh, and laugh. Oh boy.
sama się śmiej.
Well, you may as well look back.
A, zdążę! Ahaha. Tu cię mam. Może ta gra jest taka liniowa. Tędy nie wejdę. Czyli co, w dół? Jak nam idzie z czasem? No jeszcze tak jeszcze z 5 minut. Albo do wczytywania. Też można. Sprawdźmy tylko, co tu jest. Mamy baniaki. I pomoc. Puszki! Cywilizacja, przeżyjemy. Mamy pecety, mamy puszki z żarciem, mamy wodę. To jest wszystko, co mi potrzebne. Woda. Kanistry z wodą są puste. Nie było temata. Tu mamy beczki z chemikaliami. Smaczne i zdrowe. A jakie pożywne. Dobra, nie, będziemy na dzisiaj już kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co będzie dalej? Przeszliśmy w końcu już wszystkie testy. Zwialiśmy GLaDOS z terenów testowych. Jesteśmy w sumie nie wiem gdzie. Nie wiem, po co idziemy. Ale to mi się nie podoba, co tu się dzieje. Tak, tylko sprawdźmy. Na 100% to mi się zawali pod dupą, jak tylko na to... Halo? Halo? Dobra, czy utknęliśmy w pułapce? No trudno. W takim razie w takim utknięciu będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że się podobało. Jak nie, to nie, no na pewno się podobało. Kto by w końcu nie chciał tego oglądać? Taki pewny siebie. No cóż, tak ja się dziękuję wam za uwagę. Możecie standardowo dawać te swoje łapki, subskrypcje, komentarze, udostępnienia, krzesło nie skrzyp i co sobie tam jeszcze chcecie. Ja wam nie bronię, pamiętajcie o tym. Więc cóż, dziękuję wam i żegnam ozięble.